Które trzymam w ręku. Wasze postulaty.
Bydgoska Prawica.
Nie jest czas na eksperymenty, to jest czas na sprawdzonych ludzi w samorządach.
Ja osobiście jestem osobą, która ciągle szuka nowych wyzwań, ciągle szuka nowych pomysłów.
Te wybory nie są ani o in vitro, ani o polityce zagranicznej, ani o reformie wymiaru sprawiedliwości, o Zielonym Ładzie. Te wybory są o tym, jaką będziemy mieli komunikację miejską, o tym.
Nasza kandydatka na prezydenta Joanna Czerska-Domas.
Ja sobie zdaję sprawę, że to jest, że nieco będzie wydłużona tutaj procedura, jeżeli chodzi o przebudowę tej drogi.
Witam na obchodach 20. rocznicy powstania Centrum Szkolenia Sił Połączonych NATO. Prawdziwa historia Centrum Szkolenia Sił Połączonych rozpoczęła się w listopadzie 2002 roku, kiedy szefowie państw i rządów NATO otworzyli nowy rozdział w historii sojuszu podczas szczytu w Pradze.
Ladies and gentlemen, the show is about to
Śluza Kanału Bydgoskiego okazała się hitem dla gości z Chin Światowej Konferencji Kanałów, która odbywa się w Bydgoszczy. Zdaniem kustosza Muzeum Kanału Bydgoskiego Tomasza Izajasza nie ma się jednak czemu dziwić, bo historyczna infrastruktura, którą dysponujemy, to wielki skarb, którego nie jesteśmy świadomi.
Tak, Stary Kanał Bydgoski, trzeba pamiętać, że jest wyposażony w unikatowe śluzy. Są to najstarsze w tej części Europy śluzy, a jeśli jeszcze to osadzimy w niezwykłym środowisku przyrodniczym, to tak na dobrą sprawę przepis na sukces jest gotowy.
هذا المكان هم مدعوين رسميا لزيارة
Skandynawii, po Basrę, po Zatokę Perską. I te działania to nie jest tylko idea, to nie jest plan, one są już wdrażane.
Ja gratuluję Irakowi takiego wspaniałego pomysłu.
Zapowiedź budowy drogi Via Pomerania łączy samorządy z regionu. Jako pierwszy publicznie zaapelował o nią prezydent Inowrocławia Arkadiusz Fajok, na co po kilku dniach stanowiskiem odpowiedziała Rada Miasta Bydgoszczy.
Się cieszę, że jest współpraca, że jest poparcie tego projektu i że rozszerzamy go dalej do Inowrocławia, a być może dalej, nawet do Konina, bo takie są plany. Dla mnie to jako prezydenta Inowrocławia, który z każdej strony jest w tej chwili komunikacyjnie odcięty, to są bardzo dobre wiadomości i muszę powiedzieć, że każdy samorząd, który będzie wspierał tą inicjatywę, uważam, że z tego skorzysta, bo to jest korzyścią nie tylko dla naszego samego Inowrocławia czy powiatu, ale całego regionu. Otwiera nam się tak naprawdę okno na północ Polski, czego w ogóle nam brakuje. Także bardzo, bardzo się cieszę i mogę z tego miejsca tylko podziękować samorządowi bydgoskiemu, że wspiera naszą inicjatywę i jest za.
W tym tygodniu do grona popierających inicjatywę dołączył Sejmik Województwa, Rada Powiatu Inowrocławskiego, a dzisiaj Rada Miejska Inowrocławia.
3, 2, 1, start!